Początek lutego, a więc czas na podsumowanie poprzedniego miesiąca. A poprzedni miesiąc wypadł fenomenalnie. sześćset procent więcej subskrypcji, dziewięćset dziewiętnaście procent więcej czasu oglądania niż w poprzednim miesiącu i sto dziewięćdziesiąt jeden procent więcej wyświetleń niż w poprzednim miesiącu. Wyniki są fenomenalne. Ale tak na serio są one takie, ponieważ w grudniu nie miałem praktycznie żadnych. W grudniu miałem jeden film i on był ostatniego dnia grudnia, czyli tam już się nic nie działo. Na kanale, tak na serio, na kanale i tak się nic nie dzieje. I co ja o tym sądzę? Jest to bardzo normalny proces, taki jak przewidywałem. Nie ma tutaj czegoś, co by mnie zaskakiwało. Naumyślnie um, informacje o kanale przekazałem tylko kilku najbliższym osobom i nie liczyłem na nic kompletnie innego. W momencie, kiedy to nagrywam, mam dwudziestu trzech subskrybentów, co jak kilka osób pewnie będzie wiedziało, jest to dla mnie przyjemna liczba, lubię ją. Planowałem sobie, żeby moim głównym planem jest to, żeby w ciągu jednego tygodnia, od poniedziałku do niedzieli, dodać dwa filmy. I to założenie do tej pory mi się udało i jest to dla mnie najważniejszy wynik. Na nic innego nie liczę, na nic się nie nastawiam. Najważniejsze, abym zachował tą ciągłość. A więc wyjaśniając trochę te procenty. Rzeczywiście miałem sześćset procent więcej subskrybentów, bo w grudniu miałem ich trzech. Na koniec stycznia było to dwadzieścia jeden, czyli liczba samych subskrybentów nie jest absolutnie duża. No ale nie, nie taki jest cel na początku. Ja na początku muszę się oswoić z kamerą, muszę się nauczyć montować, muszę poznać cały ten ekosystem i to jest dla mnie najważniejsze. Jak da się też zauważyć, kilkukrotnie na filmach zmieniałem miniaturki czy tytuły. Są one teraz trochę chaotyczne. Każda jest może, może trochę podobna, ale generalnie każda jest inna i na razie szukam sam siebie, szukam tego, jakie to ma być. Nagrałem chyba dwa czy trzy filmy w formie poradnika. I one są w porządku, ale myślę, że na początku powinienem nagrywać więcej w formie historycznej, czyli takiej vlogowej, czyli raczej nie powinienem skupiać się na tym, żeby przekazać idealnie, jak na przykład zarejestrować konto, czy, czy jak wymazać coś w filmie, tylko bardziej powinienem sam sobie zapisywać swoją historię. Założyłem sobie, że pierwsze pół roku to będzie tylko zapoznawanie się z platformą, z tym, jak to robić, a później będzie dodatkowy kanał, który będę pokazywał, jak monetyzuję i Większa ilość filmów w lepszej jakości. Początek jest tylko taki, żeby się oswoić, się przyzwyczaić i robić to naturalnie. A czego się nauczyłem w tym miesiącu? Nauczyłem się głównie montażu i wysyłania filmów <laughs> na Allegro, czyli na YouTube'a. Nauczyłem się tego, że muszę się pozbyć z głowy słowa Allegro, bo pojawiało się strasznie często, muszę na to uważać. Nauczyłem się też tego, że popełniam pomyłki i próba dążenia do idealnych filmów na początku nie jest dobra, nie powinienem tego robić. Ale przede wszystkim nauczyłem się montażu. Uczę się. Najwięcej poznałem program do montażu i każdego dnia znam go lepiej i uczę się, i uczę się więcej. Czy czegoś jeszcze się nauczyłem? To w sumie mało się nauczyłem. Miesiąc czasu to można zrobić dużo większy postęp, dużo więcej się nauczyć i wykonać lepszy progres. I tak, można. Ale ja sobie niczego nie narzucam. Robię to spokojnie, w moim tempie, wtedy, kiedy mam czas, wtedy, kiedy mam na to ochotę. Z tą tylko małą zależnością, żeby utrzymać te dwa filmy tygodniowo. A jaki mam plan na przyszły miesiąc i czy mam jakiś plan? Moim planem na luty jest poznanie lepiej albo w ogóle poznanie Instagrama i TikToka. Zrozumienie, po co one są. Wiem, że są, mam konto i zdarza mi się przeglądać Instagrama, TikToka w zasadzie niemalże nie, ale jest to mój świadomy wybór. Świadomy, ponieważ um, rozpraszaczy w naszym życiu jest tak dużo i niemal nie rozstajemy się z telefonem czy komputerem um, i tego czasu na różne media ucieka bardzo dużo. Dlatego ja świadomie nie poznawałem, nie zaglądałem na TikToka. Teraz będę chciał się go nauczyć i to planuję w lutym. Porównanie go do Instagrama. Na początku wydaje mi się, że są niemal tym samym, z taką różnicą, że na Instagrama częściej chyba wrzucamy zdjęcia, a na TikToka krótkie filmy. Nie wiem, czy jest tam jakaś forma filmów długich, tak jak na YouTubie, albo forma zdjęć, chyba, chyba nie, tam są chyba tylko filmiki, ale zweryfikuję to. No i ostatnią rzeczą to byłby chyba green screen.
Chciałbym popróbować możliwości zielonego czy niebieskiego tła, zielonego w tym wypadku. Tego, jak to, jak to można wycinać. Zauważyłem już, robiłem jedną z prób, ale zauważyłem, że jest potrzebne dużo lepsze światło. No i to będzie próba na luty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sprawdzam notatki i patrzę, ile zarobiłem w styczniu na YouTubie. No i zarobiłem dokładnie zero. Nie zarobiłem nic. Tak jest dlatego, że żeby móc zacząć zarabiać, musimy spełnić progi, czyli mieć odpowiednią liczbę subskrybentów, czasu oglądania filmów i ilość filmów przesłanych. Wtedy możemy zacząć zarabiać. Ja nie planuję, żeby to stało się szybko, nie to jest moim celem. Zaraz. Przecież to jest właśnie moim celem, żeby zarabiać na YouTubie. No jest, ale nie teraz. To, to nie ma stać się od razu, od początku. Nie jest moim celem, żeby zarabiać od pierwszego miesiąca czy od pierwszych filmów. Na początku chcę się tego nauczyć. To jeszcze na koniec te kroki, bo w jednym z filmów mówiłem, że trzeba robić kroki i spaceruję i że powinniśmy wszyscy robić to, czy mi się udaje. Tak, udaje mi się, mimo tego, że jest paskudna pogoda, zresztą sami zobaczcie.
Paskudna pogoda. Nie zachęca do spacerowania i pewnie nagranie tego nie odda, ale wieje strasznie. A do tego czasami jeszcze pada paskudny deszcz.
To udaje mi się wykonać plan i w każdym tygodniu stycznia udało mi się zrobić przynajmniej pięćdziesiąt tysięcy i siedem tysięcy dziennie. No siedem tysięcy dziennie mi się nie udaje, bo były takie dni, kiedy albo bardzo padało, albo bardzo wiało i wtedy sobie odpuszczałem, ale innego dnia nadrabiałem. Więc na tym polu na razie jest dobrze, mam motywację i z tego też się cieszę. Wszystkim to polecam. Pomyślcie o tym. To jeszcze dziękuję wszystkim za oglądanie, subskrybowanie. Pamiętajcie tam o dzwoneczku, jak prawdziwy youtuber. I, i zapraszam do kolejnych filmów.